Jezu, jest ciemno tak, że nic nie widać. Czekaj, ja tu wyjdę. Hi guys, witam serdecznie. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, jesteście tutaj nowi na tym kanale, to chciałabym się przedstawić. Jestem Michalina, pochodzę z Polski, a konkretnie z Kalisza, ale w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku przeprowadziłam się do Azji, a konkretnie do Indonezji, a jeszcze konkretniej to na Bali. <laughs> Także, także jesteśmy teraz na Bali, Palma jest, Bali jest, zgadza się wszystko. W tym vlogu chciałabym Wam trochę pokazać moich fajnych miejsc, jak moje życie tutaj płynie, jak to wszystko wygląda. Także tak. <laughs> Kurde, te kury mnie wykończą tutaj. Um, teraz zabieram się za, za jogę i będziemy lecieć do Canggu. And this is real jam. Moja ulubiona gra, Catan, Trade Build Settle. Kocham, uwielbiam. Zazwyczaj gramy z Bradym na telefonie, ale powinniśmy też kupić taką wersję.
Bogu ma kawę na mleku owsianym.
Tak. Mm, smaczne.
Kawa jest smaczna?
Smaczne.
Mm. A ja mam kapuczynę tradycyjnie na mleku migdałowym. Także wszystko tradycyjnie. I dali mi też malutkie Oreo, jest piękne. Dziękuję. No i kupiliśmy grę. Kosztowała może jakieś cztery, nie, trochę więcej, pięćdziesiąt dolarów? czterdzieści dolarów? Coś takiego. Także mamy grę. Zatrzymaliśmy się po drodze od dermatologa w jakimś sklepie, którego w ogóle jeszcze nigdy nie widzieliśmy i mają tutaj różne <laughs> takie chińskie plastikowe rzeczy, które są bardzo śmieszne i fajne. E, oczywiście niczego nie potrzebujemy, no ale wiadomo, trzeba było zobaczyć, e, zatrzymać się e, i sprawdzić, jaka tutaj jest jakość <laughs> tych e, produktów. To jest mały taki supermarket, można kupić owoce, warzywa, jakieś jedzenie, ubrania, produkty do domu, także jestem w ogóle ciekawa tego wszystkiego i głównym kolorem tego miejsca jest róż, także no, no musiałam to sprawdzić.
Wow, third floor too.
Z jedzenia takie podstawowe raczej rzeczy. Nie ma jakichś nowości, ale aczkolwiek to jest bardzo fajny, um, um, bardzo fajny owoc, azjatycka gruszka. Jest bardzo dobra. Jeżeli będziecie kiedyś mieli okazję przylecieć w te okolice, yy, Bali, generalnie południowej Azji, to spróbujcie sobie taką gruszkę. Jest bardzo soczysta, wodnista, chrupiąca, no zajebista. Polecam, polecanko. Jabłka, jedne z moich ulubionych.
No i warzywka. My zazwyczaj warzywa i owoce kupujemy na takim lokalnym targu, także to nie jest <laughs> nic takiego super dla nas, ale fakt, że wygląda to jak taki prawdziwy supermarket europejsko-zachodni, no to, to jest super. Oh, we need those!
I know, so I was waiting until you were done.
Oh my god, that's perfect. We literally need those.
I know. I was just... Red or blue?
Maybe blue.
I don't think this red one's pretty nifty.
Te płatki owsiane instant, ale ktoś nam, jakiś, nie wiem, ktoś nam powiedział, że one nie są aż tak dobre jak te takie w całości prawdziwe, także przerzuciliśmy się na rolled oats. Ale czy coś to zmieniło, pomoże, to nie wiem. Kawa, herbata, proszę bardzo, Nescafe jest, jest. Można zaczynać dzień. A co tutaj mamy? Ciap botiol sejak. Co to jest? To jest herbata. Te, to jest herbata po indonezyjsku. Ale w jakichś takich w ogóle fajnych, małych opakowankach. Ja tego nigdy nie widziałam. Ej, no zajebiście, coś innego. Gungun Sabur. Subur. Surakarta. No, ej, no zajebiście. Tylko teraz ja nic nie wiem, jaka herbata jest jaka, no bo... Bo tak jakby... O, teh hijau to oznacza, że to jest herbata zielona, a to nie wiem, co to znaczy. Wygoogluję sobie potem. To jest... To nie wiem, co to jest. Ale w ogóle zajebiste te małe herbatki. Trzeba by jakąś spróbować. O, komposi, czyli składniki. Daun tea. Nie wiem, jaka to kawa. Yy, herbata.
No ale spoko. No i mamy tutaj też inne jakieś tam marki. Um, taka jakaś bardziej fancy w opakowaniu, taka <laughs> bardziej przemysłowa. Um, no i co to tam chcesz? Melati. Melati to jest może... O, tutaj jest Melati, to jest ten kwiatek, ale to wygląda jak frangipani. Kurde, nie, no nie wiem. Powiem wam szczerze, że jestem zagubiona w tych herbatach, co jeszcze mi się nigdy nie <laughs> zdarzyło, bo raczej jestem ogarnięta w tym temacie, ale no trzeba będzie um, nadrobić te lekcje. Za mną miody, na które jestem uczulona, więc y, podziękuję za to. To specjalnie dla mojej polskiej widowni termos na herbatę. Z pięknym wzorkiem e, martwej natury. Myślę, że się na pewno przyda. Indonezyjczycy uwielbiają termosy i oni są bardzo, bardzo mocno pijący kawę lub, lub herbatę. Noszą te termosy ze sobą, szczególnie w górach. Także zdrowie!
Right here.
Oh, we can. Oh, yeah. Great.
What's the difference? There's a little bowl of mini breads.
No, it has a olive tapenade on it, and I wanted to get the one with the most olive, so I stole that.
Tapenada.
Mmm.
Little bread.
Mmm. Oh my, the carbonara.
Carbonara is that good?
It is that.
Truffle oil pizza. Wow, looks amazing.
Cheers.
Look at how big mine is.
<laughs>